Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Witam serdecznie, Marcin Jaworek, nauczyciel zespołu kształcenia ustawicznego w Inowrocławiu, reprezentuję Szkołę Inowrocławską i moim zadaniem dzisiejszym jest temat wylosowany. Jakie znasz alergie pokarmowe oraz omów zasady obsługi gościa zgłaszającego przykładową alergię. Dobrze. Na ostatniej lekcji mówiliśmy sobie o różnych typach klientów, tak? I tam były sytuacje problemowe, takie niejakie z typami konsumentów. Jakie są typy konsumentów? Jakie znacie typy konsumentów z ostatniej lekcji? Pamiętacie, jakie są typy konsumentów?
Flegmatyk, sangwinik, choleryk.
Flegmatyk, tak? Sangwinik, bardzo fajnie. Choleryk. No bardzo, bardzo ładnie.
Melancholik.
Dzisiaj będziemy mieli przykład kolejnego trudnego gościa w restauracji, jakim jest osoba posiadająca alergię. Dzisiaj zajmiemy się alergią pokarmową. Bardzo trudny temat dla restauracji, która przyjmuje takiego gościa. Co to jest alergia? Kto z Was wie w ogóle, co to jest za temat alergia? Alergia jest to tak zwana nadwrażliwość pokarmowa, czyli gość spożywa sobie pokarmy codziennie, przykładowo, i po chwili na ten pokarm staje się uczulony, dostaje wysypki, nie wiem, wymioty, duszności.
Czyli konkretny składnik mu nie służy.
Konkretny składnik jakiś mu nie służy, tak? I to najczęściej,
Jego organizm tego nie toleruje.
tak, ale powiem, że najczęściej spotykane u dzieci alergie to występują na produktach pochodzenia zwierzęcego. Wiemy, jakie są produkty zwierzęce? Te, które pochodzą od zwierząt, tak?
Mleko.
Czyli na przykład takim przykładem pokarmu alergizującego, czyli alergenu dla dzieci będzie co na przykład?
Mleko.
Co dzieci najwięcej piją i co może ich uczulać? Mleko, tak?
Białko.
A co może być w tym mleku takim czynnikiem alergizującym? Alergizującym jest,
Białko albo laktoza.
Białko.
może być białko i laktoza, tak? Dlatego tu musimy też uważać. Dla osób dorosłych to niekoniecznie muszą być produkty pochodzenia zwierzęcego. Tam głównie według badań wychodzi, że w późniejszym wieku ujawniają się alergie pokarmowe związane z produktami pochodzenia roślinnego. Czyli uczula na ich przykładowo, nie, orzeszek ziemny, orzeszek laskowy.
Ja mam uczulenie na truskawki.
O. Porozmawiamy z Tobą, Dorotko, później. Będziesz miała dodatkowe zadanie domowe jeszcze, związane z Twoją alergią. Zajmiemy się tym tematem. Ale dobrze. Wiemy, co to jest alergia. Wiemy, jakie produkty mogą nauczulać, czyli produkty zwierzęce, produkty roślinne. Z roślinnych oprócz tych orzeszków może to być jeszcze jakieś warzywa strączkowe, gluten, tak? Zawarty w zbożach.
A cytrusy?
Cytrusy również na tych skórkach tam coś trzeba uważać, co tam się znajduje, różne opryski, nawet dodatki do żywności bardzo często powodują różne, różne, różne komplikacje i biegunki, naprawdę. Ciężki temat, ciężki temat. Dlatego musimy uważać. I co jest objawem takiej alergii?
Wysypka.
Wysypka, czyli objawy skórne.
Duszności. Tak zwany wstrząsem fabrycznym.
O, to już takie krytyczne przypadki, że trzeba wzywać karetkę, tak? Podaliśmy gościu potrawę, nie powiedział, że jest alergikiem i mamy praktycznie zgon. Przez chwilkę będziemy, nie wezwiemy karetki, będzie zgon na sali, także trzeba szybko reagować.
To restaurację może pozwać.
Proszę?
Pozwać może restaurację.
Może pozwać. Dlatego właśnie omówimy dzisiaj przykład sobie tego właśnie klienta, który ma alergię. Czyli mamy objawy skórne, objawy dusznościowe związane z drogami oddechowymi, jak również mogą to być, mówię, bóle brzucha, biegunki i tym podobne rewolucje. Teraz te wysypki, to wszystko może wystąpić natychmiast, czyli w 50% przypadków to występuje, że ta wysypka czy te duszności występują po chwili, czyli człowiek zje i po kilku minutach dostaje tej alergii. Są takie, że zje i po kilku dniach dopiero coś mu wyskoczy. Także są różne przypadki tych alergii i trzeba naprawdę uważać, jeżeli ktoś takiego czegoś się nabędzie, to... I teraz co robić? Co robić z takim klientem? No po pierwsze musimy wiedzieć, tak, że taki klient jest alergikiem, czyli musimy mieć tą informację od tego naszego klienta naszej restauracji. Dobrze, on nas powiadamia i przykładowo mówi, że jest uczulony na gluten. Tak? Restauracje powinny to mieć przygotowane i mieć zaznaczone i kelner powinien to wiedzieć, które potrawy zawierają gluten, czyli ten czynnik alergizujący dla tego przykładowego naszego pana czy pani. I nie możemy tej potrawy podać. Jeżeli nie jesteśmy pewni tego, czy faktycznie jest tam gluten, musimy się udać do kuchni, musimy sprawdzić dokładnie etykiety. Kucharz musi sprawdzić dokładnie te produkty, z których to danie będzie robił, czy faktycznie na etykiecie produktu spożywczego nie ma tego składnika alergizującego, czy jakim jest gluten.
Bo ten człowiek naprawdę chodzi po sklepach i szuka produktu takiego, który nie ma. Czyta dokładnie etykiety, ma swoją dietę. No nie może spożyć, bo go obsypie. Nie wiem, pójdzie do ubikacji momentalnie i nas zaskarży, że niestety, ale coś mu zrobiliśmy, coś złego. Czyli po pierwsze, sprawdzają dokładnie, co podajemy, czyli że nie ma tam tego glutenu. Jeżeli nie jesteśmy pewni, możemy udać się do szefa kuchni, poprosić szefa kuchni, jeżeli ma możliwość, ale powinien przyjść i jeszcze uszczegółowić tą sprawę. I w ten sposób możemy dojść, żeby tego konsumenta nie skrzywdzić niechcący, bo to jest niechcący, oczywiście nikt nie chce nikogo otruć. Dobrze. I to jest właśnie ten przykład, tak? Alergii pokarmowych. Klient trudny, no różne są te alergie, mówiliśmy o tych produktach, może to być jajko kurze, no może być różne rzeczy. Mówi tutaj Dorotka wymieniłaś, że właśnie truskawki, tak? No bardzo często truskawki również alergizują. I jako zadanie domowe proszę, żebyście w domach usiedli i opracowali przykładowa sytuacja, że też macie jakiegoś, nie z glutenem, już teraz gluten sobie omijamy, inny czynnik alergizujący, może to być, mówiliśmy orzeszki, tak, może mogą to być jajko kurze, no różny, jaki chcecie produkt, czy laktoza, obojętnie co chcecie, macie to opracować w domu jako zadanie domowe, żebyście to przećwiczyli, tak? Czy ten temat jest zrozumiały? Macie jakieś pytania do tych alergii?
Nie.
Mówię, zapobieganiem to jest to, żeby no, ten konsument nie dostał tego, tak? Bo on już jest i tego się nie wyleczy. To jest choroba nieuleczalna. Także musimy tylko uważać, żeby mu tego nie podać. Dziękuję ślicznie.